And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew.
Mówię.
Środkowy był wywożony łódką.
1 do 1.
1 do 1.
Łódka ten.
And we just chillin', kicking it, kissed by the sun.
<laughs>
Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same.
Dobra.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Coś tam siedzi.
Prawidłowo.
No na razie nie walczy. Idzie do brzegu.
Na razie worek z cementem.
Tia. Ale jakie spokojne, co? Ja też nie mam podkręcanych tych hamulcy.
Nie było takiej podtorpedy.
No. No i takie dwa drgnięcia poczułem, może nie być duży. Widzisz, mówię, poczekaj. <laughs> Spokojnie. Nie ma co sobie, wiesz, mętlika robić na głowie, nie? Środkowy, czyli on jest tak...
Środkowy to ta duże przynęty. Podbity waftersem 24.
No... CreamSeed 24 plus CreamSeed, tak, tak.
Ten krab plus krab.
I na zwykłym węźle bez węzła. Ale mówię ci, to chyba nie będzie duża ryba.
Dobra no, przetarcie szlaku, nie?
No i chyba nawet nie będę płynął. To nie ma co. Chyba że zacznie mi gdzieś schodzić. Gdzie?
Generalnie mi się wydaje, że tutaj do brzegu raczej.
No tak, no bo to nie jest daleko, nie?
A poza tym tutaj nawet jak pływaliśmy tym, nie, tam zero zaczepów.
No.
Co najwyżej jak ci się w którąś wędkę zacznie wchodzić albo w bojkę. No ale tutaj nie ma już opcji, żeby w bojkę weszło. W sumie chyba też nie ma sensu tego markera stawiać nawet, nie?
Nie, oczywiście, że nie. Ja tu sobie wyobrażałem, że trochę większa woda jest, wiesz?
No. Mhm.
Ty no, ale ładnie, powolutku idzie, kurde. Ale jedyne, co mnie martwi, to takie uderzenia.
Te kopanie, takie, te rzuty głową takie, nie?
No, tak, tak.
Łbem takie te kopanie. Ale ja też tak miałem. Z tą 20 ja stary miałem to samo z tą swoją.
Mhm.
Mała ryba, mówię, bo kopię.
No zobaczymy już z 20 metrów. Mam nadzieję, że ciężarek ładnie spadł, tak jak trzeba.
No ale ewidentnie weekend jest dobry, rybki widać, że współpracują, mam wrażenie.
No, co chwilę jakieś brania są, nie? Prawo, lewo.
Ale poszedł ładnie z lewej, powiem ci.
Ty, przechodzi jak ta 27 na Miłoszewie. Przez wszystkie kije, od prawej do lewej. Tu jeszcze ma trochę głębi.
Tak, tam to już masz te 2-3 metry.
No. No zobacz, jak nurkuje cały czas.
Mhm.
Pierdzielony.
Nawet nie próbuję go jeszcze podbierać, bo ewidentnie nie jest jeszcze chętny do tego.
Oczywiście.
Jeszcze nie jest gotowy.
No, nie jest jeszcze gotowy, dokładnie.
Sportowy, skubany.
Duży, nie?
Sportowy, dokładnie. Obudził się trochę.
No i sieć.
No, dyszka będzie. Po mojemu.
Lepsze to niż nic.
Pierwsze koty za płoty.
To pierwszy, co? Twój?
Ta. Weźmiesz kij?
Tak, pewnie.
Teraz można polać, jak już jest na macie.
Dobra, oprę wędkę, o.
Mhm. Ładny, sportowy, ale ja to lubię, jak brzuchy są.
Brzuchy są?
No.
Octentisept masz te tutaj w tej.
Psikniemy, bo się krewka się pojawiła.
Kuty mocno, czy? A, już widzę, że trochę ma warę. Ruszony był, co?
Mhm. Mamy 0.
Za ich obroci widzę też tam nie ma kurwa srania po krzakach, tylko 24 i popek, tak. No.
No. Znaczy wiesz co, różnie kombinujemy. 11.
Czyli takie dobre 9 haczyka.
9 kilo. 9 będzie.
Ale z tym, z swingiem 11?
Te.
No a swing z kilo 700. Kilo 800 pewnie mokry.
No, nie jest taki mokry, kilo 50 może.
O, jaka ryba, widzimy ją.
No i spójrzcie, taki pełnołuski. Nieduży, bo nieduży, ale pierwsza ryba z ciepienia. Trochę już się zamartwialiśmy, bo łowili ryby dookoła nas, a u nas była cisza. Już mętliki w głowie się pojawiały, ale jest w końcu waleczny, sportowy, pełnołuski karp. Teraz działamy dalej, liczymy na większe. I tak jak ja to zawsze powtarzam, najpiękniejsze w naszej pasji, czyli wypuszczanie. Fajnie jakby to było 20. No i tak.
Baby, up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people But not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Kurwa. Jo.
'Cause you got me holding.
I stanął, nie jechał dalej. Się bałem, kurna, że nie będzie.
No.
No, ale chyba jest. Jest 100%. Kurwa, skała była jak...
Zawsze tak sprawdzam, że sam palcem wysuwam, bo nigdy nie jestem pewien, ile obrotów zrobiłem.
No.
I znowu ten sam kij.
Jo, ale idzie.
I znowu wywieziony, nie, wywieziony był.
Środkowy był wywożony łódką.
1 do 1.
1 do 1.
Łódka ten. <laughs>
<laughs> O stary, ale kurwa idzie w lewo. No stary, to jest hol na konia. W sensie nie, że ciężar czuję, ale w lewo idzie, wiesz, zaparcie, nie? Spróbuję go podpompować trochę. 140 metr, coś takiego.
Ty, i to ja ci wywoziłem tą wędkę.
No.
To prawda, ty mówiłeś, gdzie zrzucić i kiedy, ale najlepsze jest to, że ten punkt jest zapisany, więc wróci centralnie w to miejsce.
No i zajebiście.
Elegancko.
No teraz stanął stary w miejscu, już nie idzie do lewej. Nie chcę na ponton wchodzić, bo tu mały obszar jest, kurna, wyniesie mnie w prawo czy w lewo. Jeszcze jakby większy był, nie? Żeby kontrolować to jakoś.
Tak zaraz cię przeciągnie.
W sensie większy, żeby we dwójkę było, nie?
Wiem, tak zaraz cię przeciągnie, kurde, chłopaków na stanowisko czy coś.
No, tu nie jest daleko do holowania. Ty, ale pa jaka zajawa, znowu żarcie robiłem. I znowu gaz musiałem wyłożyć. Boże, wyłożyć, wyłączyć.
A wyłączyłeś?
Tak.
Ja jak miałem tego konia na wygoninie, to ten sam klimat schabowego smażyłem.
No. No ja. Dawaj, stary. Dobra, jest większy. Jest większy na pewno niż te poprzednie.
No, 15 może mieć, 14-15 kilo może mieć.
No, 15 będzie. Waga idzie do góry. Jest koń, myślę, że co najmniej 15 kilo. Znaczy koń, no. Co najmniej 15 kilo ryba. Piękny, garbaty. Garbusek. Wpięty za bok. Znowu ten sam zestaw.
Nie ma lipy.
Dobra, sling ile? Dwójka.
Kilo 700.
Deszczyk pada. Dobra, mamy 0.
0, żeby nie było.
16, czyli 14 kilo.
Ale garbisko ma. Ale ty, potarłowy jest taki, mam wrażenie, zobacz.
No, też tak myślę.
Bo zobacz, jaki jest ten. Podarty, widzisz? Patrz.
Mhm.
Widać, że tarło niedawno skończyć musiały.
No.
Albo może... Nie, no już za późno, żeby jeszcze lał na biało.
Jest, waga idzie do góry. Znowu ten sam kij, tak jak widzieliście. Punkt jest zapisany na łódce.
Jest zapisany, zestaw wraca w to samo miejsce. Tym razem czekamy na powtórkę.
Ja czekam w końcu na rolkę na drugim podzie, bo też chciałbym dograć się nie tylko do swojej ryby. Taki garbusek. Jest rybka z rana, po drugiej nocy. Środkowy kij 140 metrów, wywożone modelem. Po wczorajszym deszczu może ryby trochę się przebudzą i melduje się taki pełnołuski. Piękna rybka, 9 rano. Szkoda, że waga nie jest taka, na którą liczę. Opływają tu naprawdę duże ryby, ale Bartosz niestety nie dał rady jeszcze przechytrzyć żadnego karpia. A ja co? Zwracam wolność. Wywozimy i lecimy po kolejne. Mam nadzieję, większe kabany. No i słuchajcie, nadszedł w końcu moment na kilka słów. W końcu moment, bo tak naprawdę jak zajechaliśmy tutaj, W czwartek wieczorem zaczęliśmy się rozbijać. Nie było czasu.
Wędki wywieźliśmy koło 21, 22, także dosyć późno.
Dokładnie. Już się ściemniało, a cały wczorajszy dzień to była przyducha. Tylko pod wieczór trochę deszczyk popadał.
Teoretycznie pogoda miała być bez zmian, a jednak te dni były zupełnie różne, każdy od innego.
Tak, tak.
Przyducha, wczoraj było dosyć chłodno wieczorem już i myślę, że to też wpłynęło na żerowanie ryb, bo wczoraj faktycznie generalnie na łowisku coś się działo.
Tak.
Stanowisko obok nas, no chłopaki połowili naprawdę bardzo fajnie, fajne rybki.
Ładne rybki.
W związku z tym co? Kombinacje, zmiana taktyki, zmiana przyponów, odległości.
Mhm. Tak, tak. Rozgadaliśmy się już bardzo przed kamerą, a ja chciałem jeszcze wspomnieć tutaj o Bartoszu, nowy człowiek, nowa twarz na kanale.
Cześć.
Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Piona Patryk. Fajnie, że w końcu się udało wybrać na rybki razem.
Dokładnie, pierwszy raz wspólna zasiadka. Chyba, kurczę, jest przyjemnie.
Jest elegancko. Do powrotu.
Zgadujemy się, jest wszystko w porządku.
Wielkie umysły myślą tak samo.
Myślą tak samo, tak. Bardzo często się zdarza właśnie, że mamy podobne myśli. Słuchajcie, jesteśmy na łowisku Ciepień, jak już na pewno wiecie. Co można powiedzieć o tej wodzie? Pierwsze wrażenie, na pewno taki styl angielski.
Woda ciekawa.
Kształt tej wody jest taki owalny, stanowiska, że tak powiem, są naprzeciw siebie, ale mamy tutaj poustawiane bojki, które...
Mniej więcej każdy ma gdzieś 150-140 metrów do bojki.
Tak, tak. Te bojki naprawdę są mądrze porozstawiane.
Co ciekawa rzecz, myślę warto wspomnieć, że można wędkować na 4 kije.
Tak, można wędkować na 4 kije.
Co prawda mamy te 3 po 3,
No uznaliśmy, że może nie tyle, że nie ma tu na tyle miejsca, ale
ale że chcemy mieć trochę więcej komfortu przy ewentualnych holach
w holach i tak dalej, no. Szczególnie, że wiadomo, jak to by było przy 4 kijach, może mniejsze te starania by to była, jak ja to mówię, lepiej 3 kije wywieźć perfekcyjnie niż 4 byle jak. Wiadomo, że można byłoby też wywieźć 4 perfekcyjnie, ale wiadomo, jak to już jest przy 4 kijach, tak?
przy 4 kijach.
No i wiadomo, tutaj ja też mam ponton. Tutaj byliśmy z takim zamiarem, że no myśleliśmy, że jest ta woda troszeczkę większa i brałem pod uwagę wypływanie po rybę, bo słyszałem tutaj akcję o zaplątywaniu się ryb w bojkach, więc no fajnie ten ponton mieć. Nie jest on tu wymagany na wszystkich stanowiskach, ale jednak dobrze jest go posiadać. Co tu jeszcze więcej można powiedzieć? Wywozimy modelem, twoim modelem wywozimy 130, 140 metr, tak, no tutaj
No tak 130-140 metr, czyli powyżej 5 metrów głębokości mniej więcej mamy wszystkie kije.
tak, ty kombinujesz cały czas jak możesz, bo niestety tutaj jeszcze bez rybki, ale u mnie tak naprawdę no mam te 3 kije, jeździ jeden.
No jeszcze bez rybki.
Prawy kij na odległości mniej więcej 115 metrów, środkowy kij na 140 Tak.
Środkowy 144 dokładnie.
144 i lewy praktycznie no, między bojami, nie? Najdalej jak można tutaj wywozić wędki, gdzie tylko środkowy kij u mnie pracuje. Też warto powiedzieć, bo może i to ma trochę znaczenie, że na środkowej wędce, tylko na środkowej wędce jest zestaw na D-rigu, kula krabowa podpięta cream seedem z Munchbaitsa. Pierwszy raz testuję cream seeda. No i jak na razie, kurczę, powiem tak, no na jednej wędce jest cream seed, na drugiej wędce jest kula podpięta, znaczy jest citrus tonący, podpięty różowym citrusem, czyli ten zestaw, na który wzięła 27 na Miłoszewie.
Testy eleganckie.
Jak na razie cisza całkowita, nie? A tutaj cream seed sobie pracuje. No i stąd teraz podjąłem taką decyzję, że na ostatnią dobę, bo jesteśmy tutaj trzy, już teraz ostatnia doba za niedługo będzie się rozpoczynać i praktycznie trzy kije będę wywoził na takie same zestawy i może nie tyle co odległości, prawy kij tylko dowiozę na odległość środkowego kija, a lewy zostanie cały czas między bojami. Nie będę stawiał wszystkiego na jedną kartę, no ale dostosuję trochę taktykę pod ryby, no bo już no, trzy brania, no to już raczej nie jest przypadek, no albo ta ryba jest zachęcona tym zestawem, albo ta miejscówka po prostu ma znaczące znaczenie, bo jak wiadomo tutaj w całym tym świecie łowienia karpi tak naprawdę miejscówka to jest wszystko. Bez miejscówki nie ma nic, a reszta to jest po prostu dobre kule, nie jakiś syf, żeby ryba chciała to sobie spożyć, tak, że tak powiem, i zadziałać.
90%. Trochę wątpliwości mieliśmy co do długości przyponów, bo po wyciągnięciu zestawów z wody strasznie kule, jak i kamienie, bo warto też wspomnieć, że trzeba tutaj łowić na zrywkę, na kamienie.
Tak. Czuć muł. No. Tak.
Nie można używać ołowianych ciężarków, więc kamienie strasznie przechodzą zapachem mułu.
Mhm.
Tego mułu może nie jest dużo, ale jest naprawdę strasznie, strasznie śmierdzący.
Tak, a ty stosujesz trochę krótsze przypony niż ja.
Krótsze przypony, tak. I teraz zmieniłem na dłuższe też przypony, około 25 cm. No i zobaczymy. Mamy nadzieję, że ostatnia noc będzie nocą cudów.
Co można więcej powiedzieć? No, działamy, wywozimy. Trzymajcie się i mam nadzieję, że przed wami jest jeszcze kilkanaście, bynajmniej chociaż kilka minut oglądania jeszcze jakichś kilku ładnych rybek. My działamy, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
No zobacz, kurwa, co?
Ole, to było dobre, stary.
No. <laughs> Kurwa. No i słuchajcie, po naszej poprzedniej gadce niestety już nic się nie wydarzyło. Niestety debiut przed kamerą będzie bez ryby u ciebie.
Nie wypalił, bez ryby.
No ale co? Dwa słowa, szybkie jeszcze o wodzie. Bardzo w porządku jak na pierwsze wrażenie. Na pewno tutaj dokładnie albo w pojedynkę, albo razem.
Woda do powrotu.
Zobaczymy, jak życie pokaże. Podsumowując na szybko, trzy ryby dookoła nas łowili. Nie wiem, czy po prostu robiliśmy jakieś błędy, ale i po prawej, i po lewej łowili ładne ryby, a u nas
Także wyjeżdżając, mętlik w głowie mamy.
dokładnie.
Alpejskie kombinacje nie przyniosły rezultatów.
Niestety.
Tutaj jeszcze chłopakom odjechała wędka, dosłownie jak mieli już wszystko zwinięte, a ich stanowisko zaczynało się od naszego raptem, nie wiem, ile? 20 metrów?
No, tak.
No także, no nie wiem, czy ryba nie żerowała w obrębie naszego stanowiska, czy o co chodziło. Kombinowaliśmy z przyponami, z przynętami, z odległościami, z głębokością. Ciężko powiedzieć, dlatego liczymy na rewanż.
Na pewno dojdzie do rewanżu. My wracamy do codzienności, ale myślę, że nie na szybko, bo trzeba łowić te karpie.
Do zobaczenia.
Ja ci dziękuję za zasiadeczkę.
Piona, Patryk.
Bardzo miło było.
Było bardzo super. Do zobaczenia, siemanko.
Trzymajcie się.